Dzisiaj będziemy mieli dobrą robotę. Tu mamy zestaw hamulcy do B M W X trzy osiemdziesiąt trzy, trzy litry S D. Tu mamy zaciski. Prawdopodobnie. Tak. Tu są zaciski do X trzy. Sztuk dwa. Będzie zestaw. To będziemy na jutro robili. A dzisiaj będzie Volkswagen Passat. Wymiana tarcz hamulcowych z tyłu i klocków. Dobra, widzimy się za chwilę. Patrzymy licznik, tyle przejechane. Tak pali. Jak ktoś chętny, to Passat będzie do sprzedania. cztery i pół tysiąca. Ktoś chętny. Co tam się świeci? Poduszka się świeci. No i się świeci check engine, bo no nie ma. Tu nie wiem, czy będzie widać, dlaczego się świeci check engine. Yy, z tego względu, że tu mamy Fista i tu mamy airbag failure, no i A B gaz warsztat. To jest, że nie ma, yy, że jest wy-, wy-, wyłączony, yy, że jest wyłączony, yy, E G R. Co jeszcze mamy? Drzwi się trochę, kurde, ciężko otwierają, ale Passat chodzi, bzyka. Tu mamy tarczę na tył. Później wam pokażę, bo już blachy są. No i majster dzisiaj zakupił, wiadomo, na opony nie patrzcie, bo to szroty są. Takie felgi od Audi do Passata. Z takim rozmiarem. Będziemy zakładać. Dobra, lecimy, idę po lewarki. Będziemy. Pokażę wam co i jak, jak zmienić klocki. <laughs> Nie wiem, czy to mi pójdzie, kurwa, bo to chuj wie. Może tam już, kurwa, docisków, zacisków nie ma. Dobra, widzimy się za chwilę, idę po klucze pouzbierać. Dobra, dzisiaj taki zestaw. Klucze, podnośniki, lewarki, jakieś, kurwa, młotki, breszki, duże śrubokręty. Dobra, to widzimy się za chwilę. Ja sobie zabezpieczę jeszcze maszynę. Maszynę sobie muszę zabezpieczyć.
Maszynę sobie muszę zabezpieczyć, bo muszę zręcz, zręcznego, zręcznego spuścić. Zresztą muszę kawałek podjechać do tyłu. Zestaw klocków hamulcowych z przesyłką sto osiemnaście złotych z Allegro, najtańsze. No na tył nie trzeba nic lepszego. Felgi Audi, nawet w ładnym stanie, za trzysta złotych. Opony do wyrzucenia, opony będą nowe. Opony będą nowe. Opony będą nowe. Dobra, ja sobie zabezpieczam. I zaraz będziemy kręcić śruby i odkręcać. Pokażę wam te blaszki, co tam kurwa jest. Kurwa, koła zabezpieczone cegłami. Dobra, łogień, bo kurwa nie ma czasu. Jeszcze trzeba na budowę iść. Trzeba odkręcić śruby. Raz. Mocno, nie dokręcać tych śrub, bo kurwa później nie idzie tego od odkręcać. Dwa. Nie wiem, jak wy to robicie, ale... Trzy. Kurwa, nie wiem, czy nie będą się mieć szpilków do luzu. Te dwie luzuję. Będzie kurwa szybka robota. Chyba że coś się spierdoli. Lewarek. Czekajcie chwilę. Kurwa, nie. Ja tu oprę. Na razie. Tu zawsze podkładam. Sobie kurwa. Zawsze podkładam pod te. Tutaj o. Pod tulej, nie wiem, czy będzie widać. Troszkę puszczam. Moim zdaniem, że to jest najbezpieczniejsze. Ale zgrzewa, ja pierdolę.
Nie wiem, czy to będzie widać. Tyle klocków, kurwa, jest. Tyle, tyle klocków. W sumie tarcza jest jeszcze ładna, nie wiem, czy mi nagrało. Tutaj zawsze podkładam pod spód, pod oś. Lewarkiem tego. Nie wiem, czy tam się nagrało, bo coś mi wyszło. Tu mamy, kurwa, tego. Tyle klocków mamy. A tu wszyscy tak zajebane. Amortyzator. Ja pierdolę, patrzcie to. Kurwa, chyba będę musiał jechać po nowe zaciski jeszcze. Nie wiem, czy to podkręcam. Ja pierdolę. Ożeż ty chuju. Dobra, widzimy się za chwilę. Co pierwsze będę robił? Musimy odkręcić zacisk. Ja tu zluzuję. Tu zluzuję. I będziemy się brać za zacisk. Kurwa. To, to ten. Musimy to odkręcić. Kurwa, nie wiem. Muszę wziąć karczera i chyba to umyć. Jest tak zajebane. Dobra. Zobaczę, wydmucham to, będę widział. Widzimy się tam za chwilę. Ja tu już poluzowałem. Tu młotkiem poobijałem, tu trochę poczyściłem, kurwa, tego. I tu odkręcamy. Tu na dole odkręcamy. Bardzo ładnie poszło. Będziemy mieli zacisk, zacisk ściągnięty. Tylko sobie poradzę. Tu muszę kluczem chwycić. Tu muszę kluczem chwycić. Tu. O kurwa, nie daję rady. Czekaj, zaraz idę, bo moja idzie. Lecimy dalej. A tu sobie ściągnąłem. Złożę tu linkę, trzeba wyciągnąć jeszcze od ręcznego. I tak, ja tu całkiem sobie nie odkręcam, bo później sobie klocuszki wsadzę. Będzie mi lepiej dokręcić, bo to jeszcze będę musiał dokręcić. Będę... Tu będzie trzeba to wkręcić, tylko widzę, że to jest tak kurwa zajebane. Cylindrek nie chce ruszać, żeby tej gumy nie rozjebać. No, i tak to wygląda, zardzewiałe w chuj. A to popskrobywać. Mniej rdzy będzie lżejszy. Na złomie, kurwa.
Dobra. Ja to czyszczę i zaraz wam pokażę, jak wkręcić cylinderek, jak mi się uda, kurwa, bo tutaj chujówka jest trochę czasami. Dobra, lecę dalej. Miałem wam, poka- miałem wam pokazać klocki, jakie były. Takie klocki. I tarcze. Ogólnie klocki by jeszcze był, kurwa, pośmiegał, kurwa, z tydzień. O, a to na złom. Tu mamy nowe tarcze. Nowe tarcze. I nowe klocuszki do T D I K na tył. Przecież jeszcze tu zmywacz do tarcz. To zmywacz do tarcz. Black Cleaner niemiecki. Dobra. Będziemy próbowali to wkręcić, kurwa. Powiem tak o. Nie wiem, czy będzie widać. Ja mam dwa rodzaje. Klucz do Boscha. Albo albo klucz do Boscha, albo szczypce Zagera. Albo szczypce Zagera do wkręcania. Tylko nie wiem, czy to kurwa pójdzie, bo czasami jest przejebane. A najgorzej, jak ja trzymam telefon. Dobra. Ja będę musiał was chwilę zostawić, bo to trzeba wkręcić cylinderek i zakładamy klocki, tarcze, później będziemy się widzieć, czy to pójdzie, czy nie. No nie ma kto mi trzymać, nie mam statywu, żeby to ustawić, ale to mniej więcej się robi, tak robi. No, cylinderek wkręcony, ale co ja się kurwa miałem. Powiem wam, że ja pierdolę, poty leżą w dwóch, łapy rozjebane, nie? Urządzenie zrobiłem takie, nie mogłem wkręcić, kurde. Ani żabami, ani kurwa zagerem, ale zrobiłem takie urządzonko. I to było ciężko. Tak wam pokażę. Rura grubościenna. Nie wiem, nie znam się na calach, ile to jest. I takie zadziory zrobione. Kurwa, no nie miałem czym to wkręcić. Jak chcecie, jak będziecie robili jakieś hamulce we Volkswagenie, bo tu nie, nie tylko Passat ma tak, duży Fiat ma. Kupcie sobie za czterdzieści, za pięćdziesiąt złotych.
Urządzenie te do wkręcania cylinderków i kurwa powiem wam, nie będziecie kurwa mieli łap odartych, nie? Dobra, ja tu zaczynam. To muszę odkręcić, bo tu mi szwagierki syn przyszedł pomóc, bo sam nie dałem rady. Nie. Kurwa, widzicie, zobaczcie, kurwa, wszystko poobdzierane tu jest. Kurwa, no nie, nie mogłem, kurwa, no nie miałem, nie dawałem rady normalnie. Czekajcie, ja, ja to chcę odkręcić tylko. Gdzie mam ten klucz? Nie. Jeszcze pię... Tutaj przychodzi piętnastka prawdopodobnie. Eee. Ja już se wziąłem, zamówiłem, kurwa, dzisiaj ten zestaw na, do, do tych cylinderków. Obdzwoniłem dzisiaj moją miejscowość. W żadnym motoryzacyjnym sklepie. W takiej sieci. Ten nie będę mówił jakiej. No powiedzieli mi, że dwieście pięćdziesiąt złotych taki zestaw kosztuje. Nie, no jakiś kurwa prawdopodobnie dobry, nie? Ale co? Ale to kurwa nic dobrego nie trzeba, tylko kurwa, żeby się to wkręcało, nie? O, i tak to wygląda. Tam jeszcze kurwa, żem uszkodził trochę cylinderek, no myślę, kurwa, tu też o gumy rozjebałem. Tak to jest, kurwa. Ale dobra. Pan majster, to wyczyszczę jeszcze. Szczotką przelecę. Ja jestem tego zdania, że hamulce żadnych kurwa smarów się na hamulce nie używa. To mam szczotkę. A tutaj kurwa łoża, żeby były czyste. Tylko i... Dobra. Mamy tu w miarę czyste. Wyciągamy tarczę. Czekaj, one są oznaczone prawa, lewa. Nieprawdopodobnie. Czekajcie, aparat muszę przeczyścić. Rozjebany jest. Aparat musiałem przeczyścić, kurwa, wyłączyło się. To jest P C jeden. Muszę zacząć, mam. Czy to jest prawo, lewo, bo zależy jak są. P C jeden, dwa, sześć, trzy, osiem, cztery, siedem? Nie. Nie. Tego nie ma różnicy.
Prawa, lewa. Tu mamy taki cleaner do czyszczenia tarcz. Wiecie, jeszcze idę. Przeczyszczę, kurwa. Dobra, bierzemy zestaw. Nie, naprawdę. Ten cylinderek wkręcić, to to była katastrofa. Czasami idzie wszystko ładnie, pięknie, ale tu kurwa nie chciało, nie? Nie chciało i chuj. Masakra. Normalnie była. Gdzie jest cleaner? To dostałem w zestawie. To dostałem w tym zestawie. Nie wiem, jaka teraz tu firma jest. To są klocki. Tarcze Mikado, klocki Deckerman i zestaw naprawczy Quick Break, Quick Break. A to, to to chuj wie co to jest. Zaciski takie. Nie, tu nie pisze. No i tu do malucha szczęki hamulcowe. Dobra. No i to było w zestawie. dwieście sześćdziesiąt sześć złotych z przesyłką. To jest na jakimś chyba rozpuszczalnik musi być, bo tak śmierdzi jak rozpuszczalnik. Blachę trzeba odsłonić, dobra. Tu tarczy mamy.
Te twoje części to wszystkie tu, wszystkie tu do tego?
Co?
Do tego przyszły wszystkie?
Nie. Do B M ki tam stoją części jeszcze. Całe zaciski i ten
Wali, nie? Kurwa, śmierdzi jak chuj.
klocuszek jeden.
Magdalena przyjechał do zjechali, później nie przyszła. Jak tu przyszła?
Przególą tak zjeżdżał, my razem żeśmy auto oddawali.
Co?
Nie, nic.
Nie przyjechali tam już nie było.
Mhm.
A i przed założeniem to se załóżcie linkę, dokręćcie jeszcze tu cylinderek. No i jest założone. Jest umyte cleanerem. No i co? Tu dokręcone na maksa. Teraz nacisnę. Ja zawsze robię tak ręcznie. Ręcznym podciągnę i pedał, nie? Kilka razy. O, żeby się ustawi, ustawiły klocki. O, ale kurwa trzymają teraz. Albo nie wiem. Może odpuści. Ale trzymają, ja pierdolę. Zaraz koło zakręcimy. Koło. I będziemy kurwa widzieć, co tu się dzieje. No i kek, no i klocuszki. Gumaka damy. Alusa. Dobra. Zaraz wam założę tego alusa, bo nie dam rady z telefonem. Tak to wygląda. Alus. Kręci się koło elegancko. O. Tak będzie to dio. Dobra, skręcam te koło, idziemy na następną stronę. Ster ściągnął. Idź do kurwa, wszystko zajebane. Tu klocki. Tarcza tak wygląda. Wiadomo, wszystko idzie na... Tam może klocek zapiekał, albo tu coś jest zjebane. W tym zacisku. Nie wiem, no co? Czyszczenie? A, kurwa to nie. Z tamtej ta zawleczka. Z tamtej strony, kurwa, nie założymy, jeszcze muszę koło ściągać. Dobra, chłopaki. Trzymaj się. Będzie na luskach. Coś mi się kurwa telefon włącza, nie wiem czemu. Czy kurwa pamięci nie ma, czy co. O. Takich od Audi. Dobra. Tak to wygląda. Tu jest przód do zrobienia. Po tym kurde ząku, co w gościa, nie wiem. To chyba zakleję, pójdzie sticker bomb.
Nie będę się pierdolił z tym. Lakier z maski schodzi. Pójdzie karbon, folia. Będzie git, kurwa maszyna. Błotnik też będzie wymieniany. Wymienię błotnik, nakleję sticker bomb Volkswagena. No i tyle na dzisiaj. To skręcam już pomału. Zobaczymy się przy B M C. Jutro albo pojutrze.